Szczęść Boże, gorące pozdrowienia sprzed Bazyliki Świętego Piotra Apostoła w Rzymie. Serdecznie pozdrawiam tych, którzy wspierają misyjne seminarium w Peru, w Iquitos. Amazonia potrzebuje kapłanów, tak jak my potrzebujemy Amazonii, tak jak my potrzebujemy tego kościoła misyjnego. Serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy poprzez zbiórkę internetową wspierają dzieło powołań kapłańskich w Iquitos, w Peru i dla całej Amazonii. Dziękuję za waszą modlitwę, dziękuję za wasze wsparcie finansowe. Z tego miejsca każdego miesiąca przy konfesji świętego Piotra Apostoła sprawowana jest msza święta za wszystkich ofiarodawców i dobrodziejów papieskiego dzieła świętego Piotra Apostoła, do którego wy należycie przez swoją ofiarę. Dziękuję, że jesteście z nami. Niech was Pan Bóg błogosławi.